Siemanko, pokażę Wam dzisiaj, jak zamontować flika do listwy Liquidator. To przychodzi z takimi dwoma klipsami. Macie klips prawy i lewy. Ten montujemy po tej stronie, żeby dokładnie przylegał do tego niebieskiego zakończenia. To wszystko tu ciasno pasuje, musi kliknąć. Drugi analogicznie. Teraz mamy dwie opcje montażu samego flika. Możemy to zrobić w ten sposób. Wtedy podczas mycia on nam tu będzie ładnie opadał i do ściągania. I druga opcja to jest w ten sposób, czyli myjemy w ten sposób. Jeżeli nie jest mokry, to się tak ładnie tutaj wygina. I jeżeli chcemy ściągać, to tak. Z tym, że przy tej opcji, jeżeli za bardzo przechylimy ściągaczkę, to jest szansa, że ten flik nam dotknie tej szyby już po ściągnięciu i pojawi się smuga. Przy tej drugiej opcji natomiast flik tutaj, jeżeli dojeżdżamy do końca ramy, to on może się tu od spodu zahaczyć. Może jeszcze raz pokażę. Jeżeli ściągamy, to przy samym na końcu ramy ten flik nam może gdzieś tutaj się zawijać przy dojeżdżaniu do końca ramy.